Przeszukujemy po prostu gościa, tak? Czyli przeszukujemy Warszawę.
No taki przegląd, jakby jeszcze raz przejrzeć sobie wszystko i być może na nowo poukładać.
Potrzebne było, to czy potrzebne było wskazanie palcem właściwie, potrzebne było wskazanie palcem, że istnieje kultura offowa, że ta kultura offowa się rozwija.
Ja mam na takie nagranie na poczcie głosowej, które jest dość znane. Jeżeli reprezentujesz głęboki off, zostaw wiadomość.
No oczywiście rewizja, sprawdzenie czegoś jeszcze raz, obejrzenie, a może też jakaś wizja? No tak, chyba bardziej chodzi tu o wizję.
To cykl wierszy Brechta, który napisał w latach światowego kryzysu, pomiędzy dwudziestym drugim a trzydziestym rokiem. Natomiast opisywał sytuacje ludzkie, w których kryzys wywołuje złe emocje, w których kryzys wywołuje totalny egoizm.
Niech pan siada. Siedzi pan. Mam panu coś do powiedzenia, co z pewnością pana zainteresuje.
Jak ludzie pod naciskiem złych wydarzeń odcinają się od siebie.
Pamiętaj, zatrzyj po sobie ślady.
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 Cokolwiek powiedziałeś, nie powtarzaj dwa razy. Jeśli spotkasz swoją myśl u kogoś innego, wyprzyj się jej!
W tych postaciach gdzieś drzemie potrzeba, nie wiem, dobroci, kontaktu z innymi ludźmi, natomiast jednocześnie muszą przegrać, bo ta maska cynizmu, którą przybierają, wyzwala złe emocje w kontaktach i powoduje jakąś taką samotność.
Czy ma jakiś kres nieznana obca dal? Hej, kapitanie, ujrzeć chcę błogosławiony ląd. Kapitan zaśmiał się jej w twarz, bo już obrzydła mu. Ty się do ziemi świętej pchasz, ty dziwko, Emilu!
Procentowo nawet pięćdziesiąt procent każdego dnia spędzamy w takim mm, półśnie świadomości. Kiedy stoimy w kolejce albo jedziemy pociągiem, albo czekamy na coś, w głębokiej, nieświadomej pamięci zaczynają się wyłaniać jakieś e, obrazy, doświadczenia <clears throat> przeszłości, ale czasami też fantazje. A w tym spektaklu pracowaliśmy ze wspomnieniami, z, z właśnie z takimi doświadczeniami wykonawców. Czyli w pewnym sensie jest to taki subiektywny dziennik tych ludzi.
Nie słucha mnie nikt i nikt mnie nie szanuje.
Spektakl jest o kowalu, któremu przydarzają się różne przygody. Nie jest już młody, ale zawiera pakt z diabłem i diabeł mu tę młodość przywraca.
A jak długo będę młody?
A? Jak długo chcesz, Kowalu? No przecież ja nie jestem taki pedant jak ten mój kolega Mefisto.
Spektakl, który przygotowaliśmy z Korporacją Teatralną, to jest inscenizacja i adaptacja prozy Etgara Kereta, przede wszystkim Pizzerii Kamikaze, ale również innych opowiadań.
Czasami udaje mi się wyobrazić sobie, jak opowiada o tym facetowi, z którym czuję się blisko. O mojej śmierci. O tym, jak spuścili mnie do grobu. <laughs> Małego i żałosnego jak paczka starych czekoladek. O tym, że tak naprawdę nigdy nie zerwaliśmy ze sobą.
Powtarzają swoje życie po raz kolejny, trafiając znowu do miasta, tym, że, tylko że tym razem jakby wypełnionego i zamieszkanego przez, przez samych samobójców. I tam po raz kolejny jakby podejmują próbę e, szukania siebie, szukania szczęścia.
Po prostu wystarczy, że ja raz powiem słowo i więzienie, a tobie od razu śni się więzienie. No o tym jest ten sen.
Popatrz, e, wszystkim udaje się uciec, tak? Bo lekko podchodzą do swojego istnienia i tylko ty zostajesz, bo ciągle się powtarzasz i donikąd cię to nie prowadzi, rozumiesz?
No, nareszcie!
Mama?
Lili!
Co się stało?
Gustaw!
Co?
Jak ty wyglądasz?
Mają Gustaw.
Kto? Tata, o czym mama mówi?
Mami, proszę cię. Wyobraź sobie, dziecko, jakiś wariat uprowadził naszego starego, tłustego kota.
To jest y, komentarz do naszych świąt, do tego, jak obchodzimy święta.
Zrównoważeni pracownicy, zrównoważony bilans, wellness gospodarczy, promowanie indywidualnych umiejętności z uwzględnieniem cech osobistych.
Pokazujemy go na rewizjach, bo chcemy pokazać, że sztuka niezależna też może zajmować się klasyką, polską klasyką, dobrą polską komedią.
Ja go nie cierpię. Ja go nienawidzę, samym wspomnieniem się brzydzę.
Te pozostałe centra prawdopodobnie. A przynajmniej bardzo mocno na nie wpływa. My w tej chwili dzięki nanorobocikom, które są mózgami laka, potrafimy przetransforować jego myśla, która należy.
Zacznie się od tego, że po prostu spotkamy się z publicznością i zaprosimy ich do naszych osobistych, prywatnych rajów, które są w pokojach w dalszej części przestrzeni.
Spraw, bym ugasił ogromne jak morze azerskie pragnienie Ciebie we mnie. Niech Twoje hydrocząsteczki kipiące w moim podbrzuszu ugaszą niezbadane pokłady namiętności. Daj mi się Tobą upić, daj mi się Tobą napić. To jest raj mój o tyle, że dla każdego człowieka inny człowiek może być rajem. Dla kogoś mogę być tutaj nikim, a dla kogoś tam całym światem.
Dzisiejsze nasze spektakle to, to cały czas jest poszukiwanie nie tylko treści, ale to jest też szukanie formy. I to są cały czas bardzo takie równoległe poszukiwania.
Cały plan, żeby, żeby opowiedzieć o Ogrodzie Rozkoszy, żeby się oprzeć na, na obrazie Hieronima Boscha legł w gruzach, aczkolwiek stał się taką inspiracją do tego, żeby, żeby odbijając się od tego dzieła, poszukać tego wszystkiego, co tam jest zawarte w nas.